Nie, chciałbym uciec stąd. Chciałbym stąd uciec. Przeczytałem, moi drodzy, ten artykuł i normalnie zmroziło mi krew w żyłach, że istnieją w tym kraju politycy, moi drodzy, którzy gdzieś tam u góry mają ustalać prawa, przepisy, e, według których mamy funkcjonować, że oni mają taki tok myślenia i to już nie chodzi, moi drodzy, o to, skąd oni są, z jakiej partii, bo bardzo często od wielu lat słychać wypowiedzi polityków na temat małych firm, mikrofirm, działalności jednoosobowych, że robi się z nas jakichś prywaciarzy, oszustów, bandytów, kombinatorów, moi drodzy. Posłuchajcie, pani Magdalena Biejat z Lewicy, sobie tutaj wydrukowałem część tego yy, wywiadu. Ona mówi tak, moi drodzy. Yy, głośno jest o wypowiedzi pani Magdaleny Biejat z Lewicy, która w rozmowie z W P stwierdziła, że nie będzie zgody jej formacji na powrót do składki zdrowotnej sprzed Polskiego Ładu. No bo wiecie, teraz mamy przez Polski Ład mamy taką składkę zdrowotną procentową od dochodu. Yy, czyli czasami masz tak, że w danym miesiącu wejdzie ci ileś faktur i od tego zapłacisz procentowo składkę zdrowotną. Ja jestem akurat na ryczałcie. W zeszłym roku, moi drodzy, zapłaciłem, uwaga, dwanaście tysięcy składki zdrowotnej. Na, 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 bo przekroczyłem jakiś tam próg i dwanaście tysięcy składki zdrowotnej. Ktoś powie, no ale zarobiłeś, to zapłaciłeś. Ale ja zarobiłem, moi drodzy, bo występowałem, miałem dużo występów, ale od tego zapłaciłem podatek dochodowy. Od większej kwoty zapłaciłem większy podatek dochodowy, ale mimo tego jeszcze państwo zżera ode mnie składkę zdrowotną. Uwaga, gdzie moja córka jest podpięta pod moją składkę. Jak zachorowała, dusiła się w nocy, bo miała taką ciężką alergię, moi drodzy. Dostała skierowanie pilne do alergologa i miała czekać pół roku, żeby dostać się do lekarza. Pół roku mimo tego, że tatuś zapłacił dwanaście tysięcy złotych składki zdrowotnej. I tak to wygląda, moi drodzy. Czemu ja mam płacić większą składkę zdrowotną od pana Józia elektryka, który pracuje na etacie? Przecież on jest z takich samych krwi i kości jak ja. Człowiek funkcjonuje, homo sapiens. Czemu mamy płacić inne składki zdrowotne? Czy on może, nie wiem, mieć jakąś marsjan... ja będę miał jakąś marsjańską chorobę, która wymaga większego nakładu leczenia? Przecież jak ja będę miał raka płuc i pan Józek będzie miał raka płuc, to będziemy mieli takie same leczenie w tym samym szpitalu. No, ale pani Magdalena Biejat mówi, że się nie zgodzą na powrót. Uwaga dalej i czytamy. Eee, uderzyła też w część samozatrudnionych, jeżeli ktoś chodzi do pracy, spełnia zasady etatu, a jednocześnie udaje, że jest jednoosobową działalnością gospodarczą, by unikać podatku. To jest oszustwo. Czy pani, droga Magdaleno, była kiedyś pani w ogóle na działalności jednoosobowej? Czy miała pani kiedyś mikrofirmę, nie wiem, dwu, trzyosobową? Czy pani wie w ogóle, jak to w tym kraju funkcjonuje? Ale nie tam z papierków, statystyk, czy z ciepłych gabinetów, gdzie siedzicie i to czytacie, tylko z prawdziwego życia. Czy wie pani, jak to funkcjonuje?
Dzisiaj masz taką działalność jednoosobową, płacisz, chcesz czy nie chcesz zus. Ja jestem na działalności jednoosobowej na ryczałcie, płacę teraz w tym roku dwa tysiące pięćdziesiąt złotych co miesiąc zusu. dwa tysiące pięćdziesiąt złotych. Chcę czy nie chcę. Nic z tego nie mam tak naprawdę, no ale płacić muszę. No i ja jeszcze mam taką działalność, powiedzmy, artystyczną, występuję i tak dalej, że nie mam biura yy, i innych kosztów, ale są takie osoby, które wynajmują jakieś biuro, bo świadczą jakieś usługi, muszą zapłacić za wynajem biura, muszą zapłacić opłaty, wiadomo, gaz, prąd, gdzie te taryfy dla firm też są droższe niż dla yy, gospodarstw domowych, bo jakby to był inny prąd z nie wiadomo, z, ten jest dla firm droższy, jest z Marsa, a ten jest yy, z, z Turowa. No, z tej elektrowni Turów, a ten dla przedsiębiorców jest dwa, trzy razy droższy, bo jest z kosmosu. <laughs> Nie, po prostu chcemy tak was trochę zarobić na was, kurwa, gnoje. No. Na działalności jednoosobowej, moja droga pani, nie masz pani urlopu. Tak jak poseł ma urlop, może mieć płatny, czy jak sobie pojechać na wakacje. Nie! Na działalności jednoosobowej nie masz urlopu. Jak nie pracujesz, to nie zarabiasz. Możesz iść na L cztery, ale nikt z niego nie korzysta, bo jest tak mało płatne i jeszcze wtedy w tym czasie oczywiście nie możesz nic w firmie robić, bo ci zus wpadnie i powie, że a, naciągałeś nas, oddawaj pieniądze, jeszcze karę zapłacisz. Nikt z tego nie korzysta i chory chodzi do firmy. Po drodze się kuruje, bierze sobie Fervex. No, tak to wygląda, moja droga pani. I te koszty utrzymania firm, tych jednoosobowych działalności z roku na rok się zwiększają. A jeszcze oczywiście jesteśmy bardziej narażeni na kontrolę skarbówki, bo skarbówki lubią drobne firmy, nie tam, gdzie są pieniądze, gdzie stać się na prawnika, gdzie za tobą jest sztab prawników, jak w dużych korporacjach, tylko do małej kwiaciarni. Pani Józiu, poproszę te kwiatki i patrzą, czy pani Józia wyda paragon. Jak pani Józia się opóźni o minutę z paragonem, to już dwa, trzy tysiące mandatu. <laughs> Skarbówka, proszę bardzo. Nie zapłacisz dwa miesiące podatku, się spóźnisz, bo no bo po prostu nie miałeś, bo firma ledwo zipie, buch, blokują konta ci, skarbówka konta ci blokuje i radź sobie, człowieku. Tak to wygląda naprawdę w tym życiu, moja droga pani. No i jeszcze oczywiście większość społeczeństwa uważa, że a jak masz swoją firmę, to jesteś prywaciarz, zarobas, mhm, ale tak, bo mają wbijane od lat, że prywaciarze to są kombinatorzy. I w tym kraju drobny i mały przedsiębiorca z góry jest traktowany jako bandyta i kombinator. I tak to, moja droga pani, yy, wygląda. I bardzo często jeszcze w tym kraju działalności jednoosobowe są wymuszane, chociażby jak pielęgniarki, yy, ratownicy medyczni, inne zawody nie zostaną zatrudnieni na przykład w szpitalu, jak nie będą miały swojej działalności. I tak to wygląda. Także pani się doedukuje, nie obraża tych przedsiębiorców, którzy ten, ci mali, drobni przedsiębiorcy ten kraj utrzymują. I później pani się wypowiada. Pozdrawiam serdecznie.